Kolejny rozdział.
Han led me into Cursed Station. The name was no accident. Its people were locked in an endless war for survival.
Jeszcze dojdę do końca, zanim się obejrzę.
The station is under attack again.
Dobra, obiecuję, to już jest ostatni.
Let's go, lad. The defenders could use some help.
A potem zacznę to wszystko renderować.
Khan, over here!
Się działo.
Another attack?
Yes, they broke through the outer defenses. All the survivors are here. I doubt we will live to see another day.
Where do the monsters come from?
As always, from the left tunnel and from the crossing.
Didn't you blow up the tunnel as I told you?
We sent a demolition squad there, but they never came back. And there is no one else we could send.
You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not? And here the doom has already arrived.
Oczywiście.
We must help. Find the remains of the demo squad.
Jasne, przecież ty nie pójdziesz.
They had a bomb. Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it. The explosion will be massive. As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in. There was an airlock close by. It must have been left open. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many.
No jasne, bo przecież tylko ja mogę się podjąć tej bohaterskiej misji. A zaliż mamy iść gdzieś prosto. Dobra, dobra, przeczekamy ten atak. Nie ma co marnować amunicji. Jeszcze się nastrzelamy. No salisy, tak? No ile? No błagam! No ile was? Dlaczego nie umieracie od dwóch strzałów od mojego potężnego magnuma? Cholera! Nie no, trochę was za dużo jednak tutaj.
Za każdym razem będę się musiał cofać. Ale może one mnie tutaj nie zauważą, w przeciwieństwie do tego pana. A. No nie, no nie, nie podoba mi się to wcale, a wcale, no nie. Po prostu masakra. Nie wiem, czy one nigdy się nie kończą, czy co? Dobra, spróbujemy się jakoś przekraść, bo to nie ma sensu tak iść na chama. Kurna, no i tak mnie widzą, no. Niech ich jasna cholera. Jak ja mam to niby zrobić? Zawsze jak oglądam jakieś przejściówki, to mam jaja z ludzi, którzy to robią i cieszę mordę z tego powodu, że jestem lepszy od nich, a tutaj proszę. A tutaj proszę was bardzo. Dopada mnie to jak chce. Dobra, im szybciej to podłożę, tym lepiej. No ale... Wow! No nie myślałem, że tak szybko się zawali. Nie myślałem, że to w ogóle się zawali, póki stąd nie pójdę. Ale się myliłem. I zaczynamy od początku, tak? No w każdym razie już wiem, gdzie należy iść.
Dobra, chodźcie tutaj, przyjemniaczki, chodźcie, chodźcie. Jeszcze, jeszcze. Dobra, czy to już wszystkie się chcą ze mną przywitać? No wyglądają jak wielkie krety. Wielkie krety. No. Ale mam mało strasznie naboi do tego. Tyle, że one już nie są takie cwane. Dobra, spieprzam stąd. Dobra, to była tylko jedna część zadania. A teraz kolej na drugą część zadania. Może już nie będą tak atakować bardzo, albo przynajmniej w mniejszej ilości. Albo i nie. Albo i nie. Ła! Ło, to się przeraziłem.
I co, one będą tak wychodzić, te bestie, jedna po drugiej, raz za razem. Bez żadnego zmiłuj się. Dobra, to jest kolejny tunel. Padaj. Aha. A, zajebiście. Tak. Tunel, w którym nic nie ma. Martwych gości. To jest ta brama. O, rety, rety, rety. No, może tutaj coś jeszcze jest, nie wiem. Nie. Nie, nie wygląda na to. Powinienem iść tam. Dobra, panowie tam mnie widzą. A ja tutaj nie jestem w stanie chyba wejść, tak? Bo nie mogę się oczywiście wdrapać na takie niskie coś. Jestem za cienki na to. Cienki bolo ze mnie, żeby wskoczyć na jakieś niskie zawieszonko. Zwykłe utrapienia każdego gracza, czyli nie jesteś w stanie wejść tam, gdzie każdy zwykły człowiek mógłby wejść. Mowa tutaj o tym, no. Chyba że z drugiej strony, co? Też nie wygląda, że z drugiej strony można na to wejść. Dobra, olać. Mamy towarzycho. Dobry piesek, leżeć. Też mam psa w domu. Ale nie postępuję z nim podobnie.
No jakby co, to spieprzamy do nich. No dobra, wydawało mi się. To co? To ich cienie? To jakieś inne cienie. To jakieś inne cienie. To cienie tych górników chyba. Tych saperów. No stówę. Dobra, potem tutaj przyjdziemy ewentualnie. Uuu. O, no muszę wam powiedzieć, że gra robi wrażenie. Przypomina mi trochę pierwszą część BioShock, kiedy też były momenty, gdzie było ostro. Co, nie przeładowałem broni? Wow! Nie, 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 tak nie ma. Dobra. Tak to nie ma. Biedni ludzie. To nic ciekawego nie ma. Tego potworka, ale dajmy im spokojnie przejść. Tam mamy iść, tak. Emocjonująco. Nie wiem, czy czujecie to samo co ja. To drżenie niepewności. A, to przeczucie śmierci albo dobrej masakry. No nie, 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 nie. Zmieniaj na szota, panie. Dobra, dobra, jest dobrze, jest lepiej. Jest lepiej. Jak już opanuję dobrze klawiszologię, to o, będzie się działo. Aha, ja w tej chwili tak będzie się działo.
No. Dobra. A co to jest? Aha, ej! A ja ciągle tą ostrą strzelałem, ta? O, nieładne. Czy wy tak będziecie tutaj przychodzić i przechodzić? Nie, ja ciągle tą ostrą strzelam, no co jest? Nie chcę tej ostrej. Cholera. Środkiem płatniczym strzelam, no. Kto by to widział strzelać kasą? Ahaha, nie bałem się ciebie, nie. Nie. Dobra, popatrzcie, mamy to już pod pełną kontrolą. Nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Nie wiem, skąd one wychodziły, ale gdzieś stąd. Dobra, pamiętajcie, nie strzelać środkiem płatniczym, bo to nie ma co, no. Aha, dobra, spadam. Będę mógł... Nie. Nie, nie, nie. Rozwali mnie. Rozwali mnie, jak nie ucieknę. O kurna. Matko boska. Ale by mnie rozwaliło.
A big war at a small station was won. I won't be going further with you. I'm still needed here. The tunnels have collapsed. If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour. You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis. Let's move. The Smithy is an independent station, so it should be no problem.
Dobra, muszę dojść do tego, jak nie strzelać zwykłą amunicją, znaczy specjalną amunicją.
But the Reds are another story. They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors. At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith. Mention my name. He'll give you a hand.
Dzięki, pastorze.
A shrine to hope. Even in these times, we can't relinquish the things that make us human.
Patrzcie. Patrzcie, ile bliźniaków zginęło. Popatrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jeszcze naboje są. Pięć. Pięć bliźniaków zginęło. Uczcijmy ich minutą ciszy. Jezu, 6, 7. 7 bliźniaków zginęło. 7 minut ciszy powinniśmy.
That's it. Get in.
Dobra. Żegnaj, pastorze. Aka Papo Smurfie.
Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again, goodbye, Artyom.
Żegnaj. <laughs> Żegnaj. I wy żegnajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Armory Station was where most of